Przedstawię Państwu pan Marian Bednarek. Tutaj powinna nastąpić bardzo długa lista zasług. Pan Marian to malarz, scenograf, reżyser, twórca teatralny, aktor, realizator happeningów, autor filmów eksperymentalnych i wiele, wiele jeszcze innych dziedzin. Witamy Pana w bibliotece, więc szczególny nacisk chciałabym położyć na Pana twórczość literacką. Pan Marian jest autorem tomów poezji Kawałek życiorysu, Notatki z prowincji, Granice graniczki, Kim jestem, obrazowiersze. Głównym naszym tematem jest tomik prozy Sianoskręt.
Kawałek prozy. Pod szarą koszulą codzienności. <clears throat> Kultura to mapa pogody. A jaka u mnie pogoda? Oj, siąpi i mgła, nic konkretnego. Aż parasol stracił funkcję, bo głupio go rozkładać, ale trzeba go nosić, bo tak wypada, bo to jest przeklęty los naszej kuśtykającej kultury, że zasada protezy stała się główną zasadą jej istnienia. Huku zmarzniętych nóg, pretensji o to, o tamto, gdzie głębia przyzywa głębię, idę do ciebie przez gąszcz niezałatwionych spraw, które ranią twarz. Teraz właśnie uciekam przed lekarzem, bo mi szkoda czasu. Co to znaczy być sobą, w huku zmieniającej się formy, oddającej krew za wiosnę ze strachu, by złe duchy lasów napiły się jej dosyta, by nie sprowadziły chorób ani śmierci, by zakrwawiony zaschniętą mapą rzek i jezior na ciele mógł zostać bohaterem głodnym naśladowania. Huku, o co tu chodzi? A...
Dziękując Panu za spotkanie i czekając na dalszy ciąg.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Tak, dziękuję. Róża pewnie mi wynagrodzi.
Co ma wynagrodzić?
No wszystko. To co? To, no to ja nie chciał, żeby to była tylko prezentacja spotkania.
A może...
Na spotkanie to trzeba pogadać trochę. To tak możecie mnie troszeczkę zwyzywać, nie wiem, zaczepić o coś, spytać.
Co to, a mogę się zapytać?
No ja bym chciała...
Tak?
Co to jest ta mała kropeczka?
Mhm.
Biała.
Biała?
Tak, ta mała biała kropeczka, no właśnie.
Punkt, jak, jak to w życiu.
Pomyślałem.
Punkt, punkt, punkt właściwie. To się dobrze tak zbiegło, chociaż Kandyński na przykład odnosił e, wszystko do czarnego punktu, jako źródło malarstwa. Początek malarstwa to jest punkt. A w ogóle to jest ten, ten temat, znaczy to zagadnienie się wszędzie jakby powtarza i w matematyce, w nutach, w muzykologii, w poezji, w sztuce. Od punktu wszystko się zaczyna.
No.
Punkt.
Punktowe myślenie, punktowe patrzenie, a wszystko z punktu powstało chyba.
Biała lokomotywa. Może negatyw czegoś, nie?
Tam?
Może jakiś negatyw, biała lokomotywa na przykład.
O. Punkt to podstawa, to fakt.
Nie, tylko że biała.
Ale no to są czarne i białe.
O to mi chodzi, czy to, bo ja myślałam, czy to chodzi o światło, nie? Czy jakiś...
Tak, tak, to jest ten światełko w tunelu, tak?
Bo wszystko się zaczyna od w jakimś sensie, tak, od światła.
Mhm.
I... Tak? Czyli może trochę...
Taki malutki punkcik, a jest początkiem wszystkiego, nie? Od tego się zaczyna.
No tak, no ale wiem, że ja...
Może wreszcie coś powiem? Aj, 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 aj. Moja matka wygramoliła mnie z siebie na zboczu miasta. Tam! Aj, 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 aj. Aj, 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 aj. Aj, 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 aj. Aj, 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 aj. Aj, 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 aj. I wbito mi do gardła sztandar! Sztandar wolności! Aj, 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 aj.
I zatkałem się, ajajaj! I zapisałem się do zespołu ludowego! Ajajajajaj! Ajajaj! A że to mi się spodobało, wbito mi też do ucha! A! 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 A!
A! A! A! A! A! A! A! A! A! A! A! Aj, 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 aj! A! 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 A!
Szybko śpijcie, szybko.
A! Śpijcie! Szybko śpijcie! Bo ja muszę wstawać! Szybko! I wbito mi też do oka sztandar! A! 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 Ajajaj! Ajajaj! Wreszcie moja źrenica osiągnęła profesjonalną erekcję! Brawo, brawo, brawo! Ajajaj! To jest to! Ajajaj! Nie wiedziałem, że tak wygląda ajajaj! Kurwa! Oko boli! Ajajaj! Ajajaj! Ajajaj!
Idźcie już, idźcie! W sumie to nie była zła kobieta. Czasem mnie wkurwiała. Ale jak byłem mały, to opowiadała mi, że jak ona była mała, to lubiła robić takie śmieszne koziołki. Takie swoje koziołki. A wyglądało to mniej więcej tak.
Iwona Oberman, Sławek Kubat i Magda Saluk.